No tak, my wracamy już powoli właśnie ten, bo to nie ma...
No ja wiem, aczkolwiek.
Bo my też zaraz padniemy, po prostu padamy na, na zmianę. I podnosimy się na zmianę.
Dobra, zrobimy tak.
No nie! A!
Wypij.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paweł, a ze mną jest Yoshella i Ren.
Hello!
Hejka!
I ledwo tu żyjemy w Green Hellu.
Ja się dobrze czuję.
Nie no. A ja to, to tak różnie.
E, dobra, i słuchajcie, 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 musimy dzisiaj to zacząć się powoli rozbudowywać może coś. E, ogólnie rzecz biorąc, tutaj nikt nie przychodzi, więc przejmujemy tą e, budowlę,
No.
Tak, jest nasza.
myślę. E, to jest ogólnie trzeci pilotażowy odcinek, w razie czego, także dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej, jak wam się podoba ta gra. E, I oczywiście życzcie nam szczęścia tam na dole w komentarzach, dajcie porady tam w komentarzach e, i lecimy.
I trzymajcie kciuki, tak, bo...
Tak, trzymajcie kciuki, bo ogólnie mam pół życia, a Ren ma... Ej, Ren, prawie nie żyjesz.
Ja nie.
No on prawie nie żyje, no.
Ale ja zawsze, ja zawsze tak bazuję, o co ci chodzi.
Okej.
<laughs>
Okay. Ja nie mam żadnego pojęcia, co potrzebujesz, żeby podnieść sobie żyćku.
<clears throat> Przed wyjazdem oglądałem dużo filmów z Rambo, więc ja wiem, jak przetrwać w dżungli.
E... Okej. Okay. Ja sobie tu zaprojektowałem łóżko z liści palmowych. Proponuję wam też tam zaraz e, zaplanować coś takiego.
<laughs> Z liści palmowych.
Ale
Lol.
Okej.
e, ewentualnie bambusowych tam było, czy nie pamiętam, coś tam jeszcze, jakiś inny jeszcze był. E, ale widzę, że tutaj w większości chyba są te liście inne. Więc wziąłem te, te drugie.
Okay. Stojak? Nie, czekaj. Eee, schronienie?
Ej.
E, nie, nie. E, notat, notatnik, na samym dole domek.
Łóżko z liści. No.
E, I tam jest łóżko z liści albo z liści bananowca.
Ja mam chyba gorączkę generalnie. To dlatego
Okej.
I wydaje mi się, że tu więcej mamy akurat zwykłych liści niż liści bananowca, więc dlatego wziąłem te liście, bo w okolicach mamy
mi ta energia tak szybko spada.
Dobrze.
ten. E, ale jeszcze jedna rzecz, którą tutaj odkryliśmy. Yoshella w ogóle zrobiła kamienny kilof, e, więc pójdziemy sobie później tam wykopać e, e, żyłę, e, że tak powiem, <laughs> żelaza.
No.
No spoko, guys, generalnie ja mam chyba gorączkę, nie? <laughs>
<laughs> No masz infekcję.
E, możliwe. Możliwe.
To dlatego mi tak energia spada.
Możliwe.
Dobra, to ja zostanę tu spać, a wy sobie idźcie, dobra? Tam pracować i tak dalej.
E, ogólnie tutaj, słuchajcie, znalazłem kociołek, rytualny kocioł i potrzebne jest małe ognisko, także słuchajcie, ja tutaj w pierwszej kolejności nam stworzę jeszcze ognisko małe.
Dobrze, idealnie.
Okej. Okay. I pod tym będziemy mogli tu gotować, słuchajcie. Jeszcze będziesz mogła nam gotować.
Ja włożę już tutaj. Patrz, ja już tu wkładam.
Dobra.
Idealnie, bo ja, ja się nadaję do tego gotowania, bo wy to, to normalnie macie jakiś...
Okej. Dobra, czyli mamy tutaj super spoko opcję.
Mhm, mhm, mhm.
Do środka, do rytualnego kociołka być, być może będziemy mogli coś po prostu tam ewentualnie pewnie e, wrzucać. Nie wiem, nie wiem, do czego do końca służy ten kociołek jeszcze. Można coś ugotować, czy nie? Zobaczymy. Także napiszcie w komentarzach ewentualnie.
Zastanowię mnie... Dobra, już.
A tymczasem ja jeszcze pójdę sobie teraz, wezmę
Mm.
No liść bananowca, okej.
Dobre rzeczy tutaj się czyta.
liście, liście bananowca, no.
Czyli liść bananowca. Czyli liść bananowca jest dużo lepszy niż, ym, że tak powiem, a, <laughs> niż pozostałe rzeczy.
E, nieznany kwiat. E,
<laughs>
To mnie proszę zostawić.
Nie no, ja chyba
Okej.
Muszę to zburzyć.
zemdleję.
E, aha, to małe to z liści, ale to nie są liście bananowca.
A ja mam co innego. Dobra, to ja sobie jednak stworzę z liści bananowca.
E, czyli czekajcie.
Eee...
No właśnie, muszę zobaczyć, jakie to są liście tutaj najbliżej.
Ej, <clears throat> help, help. O, o.
Ale co ty tam robisz?
Taka może mi gorączka spadnie, wiesz?
E, Ren? A, okej.
Okej, rozumiem.
Pomóc ci czy coś, czy leżysz?
No leżę, leżę. Ale zem, zemdlałem.
Okej, zostawić cię, tak?
A nie, może, możesz w sumie tak. Chcecie oglądać czarny, czarny ekran?
No to, to kurczę, no kliknąłem już!
<laughs>
To idź spać najwyżej, idź spać po prostu.
Połóż się, odpocznij.
Nie no, będę miał robaki.
To zrobię ci łóżko, czekaj, zrobię ci łóżko, dobra?
<laughs> No, idę do hamaku.
Okej, liście bananowca jednak. Więcej liści bananowca tu jest, więc e, faktycznie anulujemy tutaj to.
<laughs> Jaki żal.
Ja już powiedziałam, że liście bananowca.
No, właśnie widzę, że...
Dobra, gorączka spada szybko dosyć. Nie, nie wszystkie ikonki poznaję. To jest jakiś rozpaćkany mózg w szkole?
Kurczę, nie, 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 dobra, słuchajcie, bo ja tu...
<laughs> Czyli masz problem z mózgiem, no rozumiem.
E, tak.
Dobra, zaraz ci, patrz, zaraz ci tu zrobię łóżko, patrz, chodź tu.
Ja tu zacząłem biegać.
Teraz to się czuję totalnie jak twoje dziecko jakieś.
Chodź tu.
O, nie mogę więcej, dobra.
Ty wszystko robisz, a ja nic.
Proszę bardzo, masz, masz już tutaj łóżko, tu.
O, brudny jestem generalnie, brudny jestem.
No Ren jest jak dziecko normalnie, dziecko we mgle.
Jeszcze.
<laughs>
Jestem brudny. Muszę się umyć.
<laughs> Dobra, zrobiłam ci tam łóżko.
Dobra.
Serio?
Tu, tu w ogóle nie można spać na tym miejscu.
Tak szybko?
Eee...
No.
To znaczy łóżko bananowca. Zobaczmy, jakieś pinanie. Uuu, bananowo.
Nie, tu nie można nic.
Nie, to wezmę ten mniejszy.
Co ty tam bijesz?
Ej, pić mi się chce. Dobra, musimy, że tak powiem, ogarnąć coś.
Ja mam jakieś problemy z... Ja mam z wątrobą. Gdzie mnie wzięliście? Ja chore dziecko jestem.
Za dużo, za dużo pijesz po prostu.
Albo nic nie piję.
<laughs> Tak, totalnie nic nie pijesz.
No nie? E, a to też, jest też możliwe, może mieć problem z wątrobą, jak nic nie pijesz, też racja.
Tak.
Okej, jest łóżko. E, ja te liście bananowca sobie tu upuszczę obok.
No, generalnie nie wiem, co to są za ślady z tą
To możesz tam do mnie włożyć.
E,
ropą. O fuck. <laughs> Znaczy...
e, ej, te liście mi zniknęły tutaj stąd.
Pijawki na nodze.
Nowy wpis
Łe.
A nie, tu są.
brud, super, też jestem brudna.
O hej, mamo. Are you, are you brudna?
Gdzie to masz? Tutaj?
Tutaj. Tam nie mogłam.
Dobra. Dobra, więcej już nie mam. Okej, e, przede wszystkim jeżeli chodzi o... <laughs> Jestem odwodniony!
<laughs> Ale i tak nie zemdlałeś jak tyle razy co ja.
Dobra, słuchajcie, słuchajcie, e, moja propozycja jest następująca.
<clears throat>
E, chodźmy teraz już, e, Joszelka, weź tego kilof swój e, i idzie, chodźmy do jaskini, a po drodze pójdziemy tam do wody.
No. Super.
Weźmiemy sobie wodę, napijemy się wody, bo tej nie chcę pić.
O... No tamta zrobiła ci fajne rzeczy w tym.
Tej absolutnie nie chcę pić.
<laughs> W brzuchu.
<laughs> Zeżar ślimaka.
<laughs> Ja sobie wziąłem na pamiątkę chyba po prostu.
Nie, ja, ja wziąłem, ja wziąłem, ja wziąłem ślimaki, bo ślimaki mają dużo białka, więc tak samo jak larwy. E, więc e, nawet e, Bear, Bear Grylls.
Tutaj będziecie mieć kość. Chyba powinna być. Już kość, chodźcie.
O, czerwie.
Drzewie.
<laughs>
To coś kłamiecie?
O, dobra, kość też sobie wezmę.
Także będzie można sobie powyciągać robaczki.
Ej.
E, no, zdecydowanie e, to jest bardzo dobry plan, e, więc ja już się biorę za to.
No tam nic nie miałem.
Przetworzę. Ciekawe, jakim cudem w rękach przetwarzam kość i robię z tego ten, nie?
<laughs> Nie pytaj. <laughs> Lepiej nie wiedzieć.
Otwórz, dobra.
Dobra.
Tylko bandaże, jeśli masz bandaże, to się przydadzą.
Mam bandaże, ale to ten, e, tak. Czekaj. O!
No nie, no to jesteś...
Więcej tego nie było.
To jest taki mądry naukowiec, a on taki słaby. Ja bym sobie radził dżungli, ja bym już miał drzewko na dom, na tym, znaczy dom na drzewku.
Na drzewku byś miał.
Tak, tak.
Dwa bandaże będę potrzebować.
<laughs> Dobra, ile?
Dwa.
Raz, dwa. Leżą na ziemi, podnieś sobie.
Dziękuję.
E, świetnie, prosto, prosto z ziemi, ale też starajcie się, jak będziecie widzieli liście molinerii, to też sobie zbierajcie.
Przydadzą się.
No właśnie, staram się je widzieć, aczkolwiek ich nie widzę.
O, ja już tu mam jedne.
No, dlaczego nie mogę? Tu.
Tu mam drugie. <laughs> Nie widzi.
Dobra.
E, odchody? Weź albo rozwiń.
<laughs>
Zjedz albo zniszcz. Ren, chodź.
Ja bym wzięła je, bo to do nawozu będzie.
O ile... Ren. Ren, ty ten.
Czekaj, bo mi tutaj życie mi tracę.
Możesz je wziąć.
Jest...
Życie tracę, życie, o, o.
Jesteś słaby, nie zjesz ich. <laughs>
<laughs> Nie radziłabym nie.
Chodź.
Hmm.
Chodź, Ren.
Ja tu umierający jestem, a ty coś do mnie mówisz?
Fuck. Dobra, ja je wezmę. O, więcej mogę wziąć.
Kwiat tytoniu, u.
E, nowy wpis brud, okej. O nie, wziąłem! Nie, jestem brudny! O no nie, no bez ja muszę się umyć teraz.
Też mam brud.
Co ja mogę z tym zrobić? Mogę...
O nie.
Nie, ja to wyrzucam. Jestem brudny, zapaskudzony teraz.
<laughs> Nikt ci nie kazał tego brać.
Dobra, słuchajcie, nie zbierajcie kupy.
No.
To nie jest dobry plan.
Czy ktoś ci kazał to brać?
Ja.
No ja myślałem, że do czego to się, do czegoś się to przyda, a to się nie przyda do niczego.
No co tam robisz?
Ej, umieram. <laughs> Nie wiem dlaczego.
Jesteś bardzo...
O, o.
Tak.
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie ten.
A. Chodźcie, chodźcie. <laughs>
Nie ma problemu.
Chodźcie. Ren, nie, nie wygłupiaj się.
Idziemy.
Nie wygłupiaj się, normalnie idź, dobrze.
Nie, bo ja jestem odwodniony, jak ja... To jest najgorsze.
Ja nie mam nic.
O. Czekajcie, tutaj.
Nawet już nie mogę bić hitów, dobra. Umrę wam na oczach, po prostu. Koniec z dzieckiem.
Chodź, chodź, chodźcie, to tędy przejdziemy. Weźmiemy, ogarniemy sobie tą jaskinię i po drodze lecimy szybko, znaczy może nie szybko.
<laughs>
E, spokojnym tempem idziemy do
Dobra,
Spokojnym tempem.
e,
czekaj, wolę,
Dokładnie.
tego.
wolę zemdleć chyba niż... O nie, czy przejdę?
Tylko nie na drzewie.
Wolę, wolę zemdleć, wolę zemdleć.
E, tak.
A.
Dobra, tutaj tędy to było. Tu mamy kijaszek, to wezmę.
Dobra, zemdleję i to nie umrę, jak zemdleję. Tutaj, o, na polanie.
To mogę sobie zabrać?
Dobra.
Czy to, to się nie da?
Uwaga, już za chwilę, właśnie teraz.
Nie wiem, ja idę małymi, małymi krokami.
Yeah!
Co to jest?
<laughs> Na takiej polanie superowej.
Okej, widzę, widzę. Ren znowu zemdlał normalnie.
No
Ja mam wszystko
Ej, w
powiedział, że
na
ogóle napisz.
mdleje.
czerwonym, no.
No ja wiem. <laughs> Mleję, mleję.
<laughs>
Ej, słuchajcie, nie wiem, nie mam żadnego pojęcia.
Hej, hej.
Napiszcie w komentarzach, ile w ogóle w ciągu tych trzech odcineczków, znaczy dwóch odcinków, ile razy Ren zemdlał.
Co jest? <laughs> Wszystkie,
To jest, to jest, to jest po
Ech, to jest
wszystkie, wszystkie.
prostu niesamowite.
ciężkie do policzenia, wiesz?
Ja, ja normalnie niektórym musiałem butle rzucać, żeby po prostu padli.
Dobra, dobra.
E, czy to, czy to właśnie jakieś gaśnice.
Ja generalnie...
A Ren sam pada. Jak sympatycznie.
Generalnie skończą się nagrywki, będę giga koksem, nadrobię wiedzę w tej grze zaraz. <laughs>
<laughs>
O, dobra, to się też przyda.
Tak, tak. Chodź, idziemy pić.
O.
Tak, nie mam zdrowia.
Dobra, tutaj chodźcie najpierw do tej jaskini.
O, banany, banany, banany. Muszę, zjem, zjem.
E, bo ona jest po drodze, więc proponuję weźmy, tak, zjedz sobie banany, albo ten jak masz kokos, to weź sobie wypij wodę z kokosową, chociaż w sumie lepiej zrobić z niego bidon.
O! Nie, kokosu nie mam, mam tylko, mam tylko bidon, ale ten bidon jest pusty. <laughs> O nie,
E,
Czemu nie
żygam.
no to, no właśnie, byliśmy na tym mogłeś napełnić.
napełniłeś go?
Aczkolwiek, no, mówiłaś, że ta woda miała pasożyty jak.
Tak, tak było.
No ja wypiłem taki i nie mia i miałem pasożyta, ale wy nie mieliście.
Nie, no te banany nic mi nie dały. Bo przerwałem to picie w końcu. O nie.
Ej, nie ma teraz tutaj tego.
<laughs> Jednorazowa akcja.
Ej, co jest?
Zjedz, szybko jedz to. A.
Ej, nie ma, nie ma tutaj tego, tego. Jeszcze, a ty to, to wyciągałeś już, czy nie?
Nie.
Zemdleję, zemdleję. <laughs>
Czyli ktoś nam tutaj chyba podkradł.
O nie.
Nie ma, nie ma w ogóle surowca.
I- Idę Rena o- ocucić.
Tubylcy, tubylcy.
Ogólnie to ty masz jeden procent H P, więc...
Dobra, Ren, Ren znowu od...
Um...
<laughs> Uwierz mi, że na tym czerwonym cały czas się tak trzymam.
Nie, tam nie ma, nie ma już, chodź, chodź, szkoda czasu. Tam już nic nie ma.
Okej, tylko małe kamyczki to ja sobie zabieram.
Nie wiem.
Tak?
Nie wiem, ja umieram.
Tak, to mnie widziałem.
Hello darkness, my old friend.
No, Ren ogólnie masz dosłownie milimetr życia już, nie?
<laughs>
Więc e, e, pi pilotażowy odcinek e, trzeci e, i w sumie e, tym sobie już kończymy, Ren zdech.
Nie już, tylko cały czas tak mam. <laughs> I ostatni mój.
No nie?
No w, tak, w tej formie to tak.
Tu, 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 tu.
Ciekaw jestem, co się stanie. Czy ty się zrespisz gdzieś, czy coś? E, tutaj są liście molinerii, może ktoś je zabrać, bo już za dużo mam. Albo czekajcie, ja może spróbuję sobie przetworzyć.
Dobra, daj.
Muszę odpocząć?
Wytwarzanie.
Jak ty chcesz odpoczywać, gościu, na ziemi?
Tu masz papugę.
Dobra, ja też w ogóle życie mi się kończy, nie? To jest najgorsze.
To są liście moniderii.
<laughs>
Więc nie mam żadnego...
Zabieram.
W ogóle pierwszej misji nawet nie zrobimy. Tam pierwsza misja to jest w ogóle e, ten... Ogarnij tam miejscówkę jakąś konkretną, nie? I kurczę, w sumie, w sumie do tej pory tego nie zrobiliśmy jeszcze.
O, papuga, cześć. O, <laughs> nie mogę patrzeć na jej martwe ciało papugi, musiałem zwymiotować.
<laughs> Dobra.
O matko.
<laughs>
Tu jest czysta woda, więc chodźmy do tej czystej wody, słuchajcie.
To jest...
Ten The Forest jest podejrzany trochę.
Bo woda to jest życie, słuchajcie.
Ty masz za...
<laughs>
Woda to jest podstawa. Ja ogólnie za chwilę...
zatrucie pokarmowe? Okej. Ja będę medykiem.
Ja mam zatrucie pokarmowe, ja mam...
Ja za niedługo chyba mogę zemdleć, bo... O, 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 czekajcie.
Wszystkiego po trochu mam, Yoshi, wiesz?
Eee, czekajcie, nie tak.
Domyślam się.
Dobra, przewracam się. O, przewrócę się na tej kłodzie.
Rozwiń, nie.
To będzie, będzie ciekawe, co się stanie. Przewróciłem się na kłodzie.
Okej, dawaj.
Pewnie spadniesz do wody albo...
Nie, leżę na kłodzie, yeah! <laughs>
Dobra, weź. Okej, i teraz tak, tutaj plecaczek.
Jakim cudem, Joszelka, tobie się nic nie dzieje tam?
No bo ja po prostu dbam o siebie.
E, rozwiń, wytwarzanie
Nie.
i lina chyba, i bidon z kokosa.
Zarzucasz mi, że ja nie dbam?
Dobra, można mieć jeden, na to wychodzi.
Dobra, wiesz co, to ty tam Rena podnieś, bo ja mam kokosa w dłoni, muszę się nim zająć.
Zaczekaj, aż odzyskasz przytomność.
<laughs> Mam kokosa w dłoni.
Za chwilę sam mogę odzyskać
I najpierw, najpierw tego,
Ren, ale ty śmiesznie wisisz.
przytomność też nawet.
yy, najpierw tego kokosa muszę...
Dobra, padam. <laughs> Zemdlałem. <laughs>
<laughs>
Najpierw tego kokosa muszę yy, rozłupać, tak?
Tak, tak, nożykiem rozłup, a później ten.
Nie wiem, nie wiem, nie możemy ci powiedzieć, jesteśmy zemdleni.
<laughs>
<laughs> Słyszę bicie mojego serca.
Dobra, ja się napiję.
Bije miłością do tej dżungli.
Dobra, nawodnienie czterdzieści, okej.
<laughs>
Weź, dobra.
Dobra, dawaj te banany, jemy, jemy.
Dobra.
Yy, dobra, muszę sobie teraz otworzyć ekwipunek.
Cyk. Dwa pasożyty jeszcze złapałem w tym momencie, ale to nie ma problemu. Bio... Nie, nie, tutaj mam grzybki.
A, a.
<laughs> To jest grzybek, ten, tak, dobra, zjedz.
Okej.
Ja słyszę bicie mojego serca, albo serce dżungli.
Jeden, jeden, jeden ten, jeden, jeden do zjedzenia. Jeden pasożyt, jeden grzyb. E, okej.
Okay.
No halo.
Tylko teraz pytanie, jak tutaj e, ogarnąć tutaj e, ten kokos.
Zjadłem tyle bananów już, ja z dziesięć bananów zjadłem. <laughs>
Okej, jest pełny. Ma dwa pasożyty w środku. A mogę jeszcze raz spróbować? Wylej. Też dwa pasożyty w środku. Wylej. Dobra, jednak muszą być dwa pasożyty w środku. To jest taki, taki dodatek na, na to wychodzi. Eee, czekaj, białko, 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 białko. Gdzie moje białko? O, ile życia mam? Ile życia dostałem?
Co? Dlaczego? Dobra, ślimak.
No bo się odżywiam, stary!
Ślimaku.
No,
Ślimaku.
Na razie zrobimy tak.
ślimaki, białka, tu musimy... Słuchajcie, to jest najważniejsze, żeby mieć pełne wszystkie cztery składniki.
O, o, nie, o. Medyka.
No ale czemu niszczysz mi tego grzyba, co nie chcę? No ja cię kręcę.
Medyka. <laughs>
E, dobra, czekajcie, tak, tutaj węglowodany mam. E, zjedzmy, nie wiem, czy mogę.
Idę się napić.
A, ta gra oszukuje.
Okej.
Co to jest, że mam jakąś wątrobę dziwną?
Okay. Dobra, tu mamy to, tu mamy to. Dobra, to są...
Jeszcze raz będę wymiotował.
A, okej.
Okej, okej.
Okay. E, czyli tak, ogólnie rzecz biorąc potrzebujemy tak, białko, węglowodany, tłuszcze i wodę. Te zielone to są tłuszcze, czerwone to jest białko, e, a żółte to są węglowodany, tak dla powtórzenia.
Okay. E, dzięki. Dobrze.
E, okej.
Może zapamiętam.
Pamiętajcie, żeby się umyć. Pamiętajcie, żeby się umyć.
Okay. A właśnie, czekajcie, to wchodzić do wody po prostu, czy...
Nie, klikam prawym umyj się. Pierwszy raz jestem w tej grze, ale wiem, jak to zrobić.
Dobra, umyj się.
Umyj się i potem dziesięć pijawek.
Dobra. Dobra, umyłem się, ale mam faktycznie coś tutaj e, do, do, spra do sprawdzenia.
Jeszcze trzeba się myć. Nie wiem dlaczego, ale trzeba się myć.
Inspekcja.
<laughs>
Masakra, masakra. Dobra, zaraz wstanę sam, zaraz wstanę sam.
E, Okej, mam pijawkę.
Jeszcze chwilę. Jeszcze, jeszcze, jeszcze pięć chwil.
Sobie odrzucę.
Jeszcze, jeszcze trochę.
Dobra, jest okej, jest okej.
O jest, już pozbyłem się zatrucia pokarmowego, nie będę wymiotował.
Jerona, no Ren chyba, ja nie wiem.
Spokojnie, spokojnie.
A to ty miałeś zatrucie pokarmowe, to mogłeś mi mówić.
Nie. Znaczy, mówiłem, że mam. Przecież wymiotowałem, o co chodzi?
No dobra, bo chodzi o to, że ja mam na to liście, na zatrucie
Um,
Teraz mam jakąś dziwną, dziwną wątrobę mam jeszcze.
pokarmowe.
Ale nie wiem, co oznaczają te, <laughs> te dziurki, kurcze, w moich rękach.
um, okej. Ogólnie życie, słuchajcie, ogólnie życie się odnawia w momencie, jak macie więcej tego, e, tych rzeczy wszystkich. Ja ogólnie rzecz biorąc za chwilę pójdę spać, już zasypiam właściwie.
No, domyślam się. <laughs>
Więc, e,
Aha, to jest błoto, ten brud to jest ta ikonka. Dobra, teraz będę wiedział.
dobra. Zepsuty banan. E, zniszcz, nie będę go wyrzucał, bo jeszcze Ren go podniesie.
<laughs> Dobre, dobre, dobre.
<laughs> No standardowo to zawsze coś musisz podnieść nie tak.
<laughs> Wpadłem do wody, zaraz mnie zjedzą.
Dobra, wyrzucę, tak.
Jak napełnić bidon z kokosem? A, tak, okej.
Ej, tu jest żyła z żelaza, gdzie jestem.
Okej, najgorsze jest to, że nie można, nie można zjeść dowolnie byle co, tylko trzeba jeść konkretne rzeczy.
Nawodnienie.
Okej, tłuszcze. Za każdym razem jak jem, to podnosi mi się życie.
O, nie. Okej.
Także Renty, ja nie wiem, na co ty czekasz.
Okej.
E, Okej, idę spać.
No, cały czas jem.
Dobra, zrobimy sobie tak.
E, zemdlałem.
<laughs>
A.
Nie wiem, na co czekasz. No na zbawienie. Jak ja mogę napełnić tą wodę do bidonem?
No, masakra.
Znaczy bidon wodą.
E, otwierasz, podchodzisz do wody, otwierasz plecak i przeciągasz bidon w miejsce, gdzie jest tam taka taki kropeczka.
Boziu, aż tak trzeba.
Masakra, słuchajcie, mega trudna gra po prostu. E, ledwo co zrobimy jedną rzecz, e, za chwilę musimy coś innego, za chwilę skończy się białko, za chwilę skończy się węglowodany i tak dalej. Szaleństwo po prostu. E, czy ktoś może mnie podnieść?
Dobra. Aha, powodzenia.
Ja...
Jak do was się do, do, doczołgam, to nie ma problemu. Idę. Wy jesteście na dole? No oczywiście, że jesteście na dole.
My tu explore.
Nie mam pojęcia, jak do was dojść.
Explore.
Zdecydowanie musimy wrócić teraz z powrotem do domu i pójść spać.
Nie wiem, gdzie jest Ren.
Ja sobie radzę jeszcze.
Okej, dobra, Joszelka mnie tknęła, e, obudziłem się. Ren, ostatnio byłem tam. O, tam jest. Nad wodą.
Okej.
Dobra, tam jest ciężko się dostać. E, przede wszystkim coś ewidentnie...
Tam była jakaś ży żyła jeszcze.
A, muszę się umyć, bo leżałem w błocie.
Totalnie.
E, zwracam na takie rzeczy uwagę, bo to jest lipa wtedy.
E, ja raczej za chwilę, za chwilę, teraz ja zdechnę.
O, w końcu. W końcu nie ja.
Nie, musimy, musimy iść spać. Chodźcie, idziemy spać, idziemy spać, idziemy do, do tego.
Nadal nie mogę napełnić tego bidona dziwnego.
Eee, toż, kurczę, no nic ci na to nie poradzę, no nie?
No bo nie umiem chyba.
A, czekaj, ja muszę do wody, tylko jeszcze umyję się tylko. Bo y, jak leżysz w błocie, no to jesteś brudny. Jak jesteś brudny, no to wiesz, też jest lipa.
No nie jestem brudny.
Dobra, zrobimy sobie tak.
Umyj się.
Ale mogę zaraz zemdleć.
O, zaraz padnę, uwaga.
Dobra.
O.
Eee, coś jeszcze mam na ciele. Widziałem, że jakieś robale jakieś na ciele pod, podskórne.
Dobra, na razie.
Dobra, ja akurat przechodzę obok ten, więc e, proszę bardzo.
Mm, mm.
E, klepnąłem cię.
Dzięki.
Ren, będziesz wiedział, jak dojść tam z powrotem do tego?
Nie, bo zemdlam. <laughs>
O, tylko ty jesteś, kurczę, tam strasznie daleko. To musielibyśmy...
No trochę, no koło musiałem, bo się nie wespnę chyba.
No
Aczkolwiek jeszcze <laughs> plusem jest to, że mam dwa gniazda do rozpalenia, rozumiecie? Ogień.
super, tylko że,
Super, ty... dobra, okej, ale to zróbmy tak. E...
że po ciebie nie przyjdziemy, nie ma szans.
No to sam wstanę za chwilę.
No, za chwilę sam wstań i zdecydowanie musisz e, iść w kierunku z powrotem do naszej siedziby, e, której nie budowaliśmy nawet.
Muszę. Dobra, zrobię to sam. Zostanę Rambo w tej grze. Mieszkam na drzewie.
E, okej. I w pierwszej kolejności, słuchajcie, idziemy
Mhm.
sto metrów ode mnie są.
e, spać, myślę.
Co za ludzie. <laughs>
Sorry. Ja zaraz zemdleję, Paweł, tylko ty tak nie, nie biegaj, dobra?
Ja nie biegam, ja idę po prostu normalnie.
To z...
No dobrze.
Mm, okej.
Chodzi o to, że jak ja powoli, powoli idę, ty wiesz, żywicę biorę. I widzę, że tam...
No, śmigaj, śmigaj.
Ha, ha, ha,
Idę za tobą.
No.
ha, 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 ha.
Dobrze, że mi się życie zrobiło już prawie na maksa.
Jeszcze nie. Jeszcze zatrucie pokarmowe.
O, bo musisz, musisz uzupełnić, czegoś ci może brakuje po prostu, może tłuszczu ci brakuje albo coś.
Nie, na razie to zatrucie pokarmowe mnie męczy, a co?
A, okej.
Nie, wątroba, ale to wątroba to chyba...
To czyli nie, czyli pasożyty.
A.
Okay. No ciężko powiedzieć, bo nie widzę tego, co tam masz.
Dobra, uwaga, leżę.
Cztery?
Tylko te, te grzybki proszę mi zostawić, bo się muszę nimi...
<laughs>
<laughs>
Muszę się nimi tutaj...
Dobra, to sobie weź te grzybki.
One są właśnie na pasożyty.
Nie no, sto osiemdziesiąt metrów ode mnie jesteście.
No tak, bo wracamy już powoli właśnie ten, bo to nie ma...
No ja wiem, aczkolwiek.
Bo my też zaraz padniemy, po prostu padamy na, na zmianę. I podnosimy się na zmianę.
Dobra, zrobimy tak.
No nie! A!
Wypij.
E, Ren zmarł. <laughs>
Przykro nam bardzo.
Zabity przez insekty, ja się w to nie bawię. <laughs>
Robaki go pokonały. Słuchajcie, moi drodzy, w komentarzu napisz.
Skąd się tam to wzięło? Dopiero wstałem, już miałem energię i życie.
Jeszcze dwa, dobra.
E, dobra, Ren, co się stanie? Czy ty się zrespisz gdzieś, czy co?
Nie wiem. Mogę kliknąć odrodzenie. Odrodzenie.
Jeszcze dwa.
Klikam.
Ale co masz tam kliknąć? Odrodzenie, czy poczekać?
I tyle.
Nie masz nic innego? No to daj odrodzenie.
Tylko odrodzenie.
Zobaczmy, co się stanie. Gdzie będziesz?
I...
Podejrzewam, że w tym samym miejscu, gdzie... Ten.
O, jestem tam, gdzie spałem.
Jeszcze, jeszcze idziesz?
Idę, idę.
Bo ja czekam, że właśnie, bo ja zaraz też padnę i ja czekam na ciebie, żebyśmy razem się podnosili.
Mam...
Bo nie dojdziemy.
Mam pusto, ale zrespiłem się w naszej bazie. Yeah! Jestem zdrowy.
Okej.
Nic mi nie dolega.
Super, ale nie
E, tylko pewnie masz pusty...
Amigos.
masz itemów.
Tak, masz pusty...
Trudno, przeżyję. Przeżyję, amigos. <laughs> Teraz się nie będę nigdzie ruszał i...
Dobra.
Czekaj, dobra, muszę to upuścić. To są dwa kokosy.
<laughs> O, rany.
Dwa kokosy, dobra, to ja też idę.
Leżę, leżę.
<laughs>
Dobra, idę, bo ja za chwilę też padnę, więc już cię podnoszę.
No szybko tego kokosa rozbiję.
E, no ja też spróbuję szybko.
Bananki wezmę, mniam.
Nie.
No, tak też myślałam.
To nie jest dobry plan, żeby rozbijać kokos. E, idziemy ten dalej, chodź.
<laughs>
Nie, bo każde uderzenie to zaraz ty znowu padniesz, ja też zaraz padnę.
Ja nie mogę. Skąd się tam insekty jakieś wzięły? Nie widziałem, nie było ich słychać nawet.
Ja...
Dobra, chodź.
No.
A wiesz, za... uszedłem tylko jeden metr, no nie?
Masakra. Rena, no musisz ogarnąć się normalnie z tym.
Zadowolony.
Nie możesz tak biegać, nie możesz tak, wiesz, żreć byle co. Bo będziesz ginął cały czas.
Możesz żreć byle co.
Dwa odcinki tylko były i dwóch odcinków.
Nie jadłem byle co.
Dosłownie, nie wiem, czterdzieści minut?
Dam radę.
Dobra, i chodźcie, proponuję, pójdziemy od razu spać.
To co ci mogę powiedzieć?
Nie wiem, dlaczego tam pobiegłeś, ale super.
Idziemy od...
Super, że pobiegłeś.
Co? Nie pobiegłem, ja normalnie szedłem.
Ja cały czas się wlekę.
Teraz wy się trochę pomęczy, ja jestem zadowolony.
Gdzie ta? Ren, idź ją podnieść albo coś, bo ja zaraz też padam. Ja muszę się położyć już. A Joszelka, Joszelka się bawi kokosami tam, e, a my padamy.
<laughs> Dobra. Pomogę ci, Joszelko.
<laughs>
Także ja idę spać. Ja idę spać, ja nie mam czasu bawić się kokosami.
Jestem, wyglądam inaczej? <laughs>
Trochę.
E, wrócę po
Czemu idziesz tak powoli?
Nie, tak samo.
kokosy, jak będę, e,
Czemu
No bo nie mogę
że tak powiem.
idziesz tak powoli?
biec.
<laughs>
No i leżę, dobra, że...
Jak będę, że tak powiem, pełny, no to...
O, teraz ja wyglądam. Aha, tak wygląda zemdlenie.
Dobra. <laughs> Nie widział zemdlenia, bo on, ca on cały czas mdlał.
Dobra, wezmę z ciebie, wezmę z ciebie pijawki jeszcze. A masz.
Dzięki.
<laughs> Szaleństwo normalnie.
W sumie inspekcję musiałabym dokonać.
Czemu ja muszę dokonać na sobie inspekcji? Co się mi stało? Byłem zdrowy.
Okej, dobra.
Pijawki? Skąd?
Tyk, proszę bardzo.
Yoshi.
E, też oczywiście inspekcja standardowo.
<laughs>
Oczywiście tutaj
Skąd mi
No.
jeden wywalę.
wziąłeś, dałeś mi pijawki? A ja...
Tu nic.
Ła. Dobra, dawaj, dawaj.
Czysto.
Sorry.
Dawaj, idź. Obiecuję ci.
Jawka.
Dawaj. Trzymam kciuki, widzisz?
Dobra.
Widzisz?
To jest ten czerwony pasek na zegarku.
Okej. Jaki czerwony? Czerwony białko.
Czerwony. Okej.
Czerwony to jest białko. Właśnie mi też spadło. E, także w pierwszej...
Ja nie mam co zjeść.
E, także ja biorę sobie ślimaczki.
Ja dbam o siebie. <laughs>
To są węglowodany. No.
Oj, dawaj jeszcze trochę, widzisz?
Ślimaczki to wrzucają mi e,
Tam jest Paweł.
Trochę odwodnienia i tylko to białko.
zepsuty grzybek to nie, mięso zepsute nie.
Daj mi ze ślimaka. Ślimaka mi daj, posuń się.
<laughs> Jakie slow motion po tego ślimaka, no nie wiem.
Banan zepsuty też wyrzucę. Przetworzę jedzonko.
Bo nie mogę tu wskoczyć.
Przetwórz.
O, tu pirania jakieś pływają.
Weź mi tam, po, weź mi po te ślimaki tam, proszę.
A ja nie, nie widzę tu żadnych ślimaków.
Bo ja nie mogę wskoczyć. Tam! Tam, po prawej stronie.
Po drugiej stronie są, no. Też widzę.
Tylko nie do wody.
Weź je i podaj mi.
Dobra.
Mam tylko jednego, aczkolwiek mogę ci dać.
Już chyba więcej, tu już prawie skończyło się suszenie niektórych.
Pyk, pyk. Mam go wyrzucić tak, aha, dobra, jest pod tobą.
Tak. Dzięki.
Mam do ci banana jeszcze.
E, suchy liść, jedzenie.
Banan mi się nie przyda, wiesz?
Dobra, to oddaj. <laughs>
Okej, nawodnienie to za chwilę.
No bananki powinny być bardzo smaczne.
Kurczę, ale ciężko, ciężko znaleźć tłuszcze i tak dalej, nie?
Zaraz powinnam paść.
To trzeba przyznać. Dobra.
Dobra, e, podniesie mnie ktoś? Nie biegnie, mogę boję.
Bywam.
Ja już od razu mówię z wyprzedzeniem.
Ale idzie powoli, jak normalnie. <laughs>
<laughs> No, jego pętanie, tak.
Podniesie mnie ktoś?
<laughs> Dzięki.
Dobra.
<laughs> Także wyprawa no stratna, stratna, bo ja nie żyję tak naprawdę.
Dobra, tu mamy kijaszka jeszcze. Dobra, słuchajcie, ja myślę, że chyba e, idziemy, idziemy teraz tutaj już i tym symbolicznym akcentem kończymy.
Idziemy spać. Zdecydowanie.
<laughs>
Tak jest. Także e, dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Czuję się zdrowy.
Pa, pa, do następnego.
<laughs> Na razie.
Głosujcie, czy chcecie więcej, oczywiście dajcie znać i dajcie, jeżeli będzie dalsza część serii, to ciekawe, kto zginie następny.
Tak. Jest, jest.
Czy Ren znowu zginie?
Idę spać.
I teraz nie będę gigaczadem już.
Dajcie znać.
Na razie.
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top forties with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter. Scraping my mind against a cheese grater.